Witam Was serdecznie na nowym kanale, w nowym programie o nazwie Tylko Historia. Dzisiaj porozmawiamy o historii Korei. Nie tylko o historii czy północy, czy południa, ale w ogóle historii Korei. Serdecznie zapraszam do oglądania tegoż odcinka. Żeby zrozumieć w ogóle historię Korei, yy, czy to północnej, południowej, yy, dlaczego się wzięły te dwa państwa i co było wcześniej przed tymi państwami, musimy się cofnąć wiele, wiele lat, wiele wieków wcześniej. W, yy, w czasach dawnych, czyli tak licząc może dawnych, dawnych czasach, istniały trzy królestwa. Były to trzy królestwa, yy, one się nazywały jedno było Koguryo, Pekcze oraz Silla. Te trzy królestwa ze sobą walczyły, nie mogły się zjednoczyć. Chociaż tam wcześniej istniały te ludy tak zwane też, tak jak wszędzie, ale w tamtych czasach te trzy państwa nie mogły się zjednoczyć tak jak w inne kraje, na przykład, nie wiem, czy Chiny, czy Japonia w jakimś czasie. Nie mogły się zjednoczyć. Nigdy te zjednoczenie długo trwało, dosłownie to zjednoczenie tegoż kraju, czyli to próbowało zjednoczyć Koguryo, to Pekcze, to Silla. Nigdy ten. Do yy, czasów, yy, do roku tysiąc trzysta pięćdziesiątego dokładnie yy, drugiego roku, yy, wówczas yy, zostało to państwo zjednoczone yy, w Królestwo Korei. Yy, było to państwo odizolowane od yy, innych krajów w ogóle. Była pod mocnym, bardzo też dosłownie silnym wpływem Chin do właśnie początków dziewiętnastego wieku. Tam się zmieniały też, wiadomo, wiadomo, one polegały protekcją różnych ówczesnych dynastii chińskich, czy to Qin, czy dynastii mandżurskiej, czy innych wiele, wiele innych dynastii. Tak trwało do roku, do roku tysiąc osiemset, no w sumie do końca osiemnastego, dziewiętnastego w sumie wieku, kiedy wybuchła wojna o, między Chinami a Japonią, ponieważ w tym czasie rosnąca w siłę Japonia po, po wczesnym zjednoczeniu, tak zwanym, można powiedzieć zjednoczeniu, czyli, po, czyli umocnieniu władzy cesarskiej w Japonii, zaczęła upokojonym wzrokiem oglądać się na wszystkie dookoła terytoria, innych, inne azjatyckie terytoria. Między innymi spojrzała się na Koreę i wybuchła wojna, która dla Chin okazała się katastrofalną wojną w tamtym czasie. I w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku w tym czasie Korea, wykorzystując tą słabość Japonii i niestety naciski, powolne naciski ze strony Japonii, proklamowała powstanie Cesarstwa Koreańskiego, pierwszego bardziej znanego państwa w tamtym czasie. Jednak cesarzy było mało, panowało tylko dwóch cesarzy, ostatni król Korei i jego syn, następca, który niestety nie, nie miał potomstwa, a w tym czasie, w tym czasie Japonia chopnęła władzę i niestety zaczęła się okupacja Cesarstwa Koreańskiego, które, które trwało aż od tysiąc dziewięćset dziesiątego roku do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, czyli ponad trzydzieści pięć lat okupacji yy, japońskiej. Upadło wtedy cesarstwo, pamiętajmy, cesarstwo Japoń-, cesarstwo koreańskie, yy, a w tym czasie stała się pierwszą kolonią, taką pierwszą poważniejszą kolonią yy, japońską, poza ówczesną już kolonią, która miała Japonia. Japonia miała w tej, Japonia miała w tym czasie tych kolonii sporo, bo miała, już miała powoli tych kolonii, na przykład taką, taki Tajwan dzisiejszy, yy, wtedy też nazwany Formozą, yy, oraz yy, między innymi yy, inne małe, drobne wysepki i ten. W tym czasie, kiedy Japonia, kiedy Korea, Korea znalazła się pod okupacją chi-, japońską, przeżyła najgorszy okres. To był najgorszy okres dla kraju, ponieważ Koreańczycy byli traktowani gorzej. Ci, którzy walczyli, bo tam było, istniała taka na pod koniec drugiej wojny światowej powstała armia narodowa japońska, japońska, Kora, koreańska, no i była też taka niewielka partyzantka koreańska. To przyczyniła się po drodze do podziału państwa, ale yy, istniał też rząd, wiadomo, na uchodźstwie powstał ten rząd. Ten rząd powstał już po upadku Cesarstwa Koreańskiego w latach dwudziestych, w dziewiętnastym roku, się pamiętam, czy jakoś koło dwudziestego roku. Yy, I w tym czasie yy, imiona koreańskie wielu osobom, imiona, nazwiska koreańskie zostały zmienione na japońskie imiona. To czasem najgorsze, bo ten kraj, ten kraj był potwornie eksploatowany przez Japończyków. I tak trwało do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy, yy, ów, kiedy dwa największe mocarstwa, czyli yy, Związek Radziecki i yy, U S A, czyli Stany Zjednoczone, podzieliły te terytorium między siebie. Taki był podział podobny jak yy, w, między innymi w Niemczech, Austrii, taki yy, i w późniejszym okresie pamiętam, że wiemy, taki podział był też i w Wietnamie. Ten podział miał być tymczasowym podziałem Korei, ponieważ Korea miała być yy, zjednoczona, mieli okupanci zniknąć, a co się, yy, co się stało, to wiemy. Yy, powstały dwa oddzielne państwa, dwa osobne byty. Yy, powstała tak zwana, po, po, krótko chwałą, mało kto wie, istniała tak zwana Koreańska Republika Ludowa, nie mylić z Koreańską Republiką Ludowo-Demokratyczną, czyli Koreą Północną. To państwo miało być demokratycznym państwem. To było takie samorzutne państwo powstałe, coś takiego jak, nie wiem, Białoruska Republika Ludowa, Ukraińska Republika Ludowa. Słowo ludowa nie miało związać się z komunizmem. Jednak zostało państwo te rozgoń-, powstały tak zwane komuny ludowe. Komuny ludowe nie były stricte w tamtym czasie nic związane z komunizmem. Po prostu takie nazwy były właśnie komuny ludowe. Zostały rozwiązane komuny ludowe na południu, na północy przejęli komuniści, a powstało między, w miejsce Koreańskiej Republiki Ludowej powstała w czterdziestym, jak wiemy, dziewiątym, czy nie, przepraszam, w czterdziestym, w czterdziestym dokładnie ósmym roku powstała, powstały dwa państwa koreańskie. Na północy tak zwana Koreańska Republika Ludowo-Demokratyczna, a na południu Republika Korei.
Na, pół, na północy, jak znamy, kto objął przywództwo, wiemy, że to był oczywiście Kim Il-sen, czyli to taka nazwa stara, stara już rzadko powinna być zniknąć ta nazwa używana, natomiast poprawna nazwa to jest Kim Il-sung. To jest poprawna y, językowo i standardem y, w ogóle nazewnictwa. Kim Il-sung. Y, w, i, a na południu objął prawicowy y, polityk. Y, w tym czasie to się mówi, nazwisko się mówiło czasami Lee Syngman. Oczywiście obecnie to się nazywa, mówimy to poprawną forma to jest Ri Syngman. Ri, Ri, Ri. Bo Lee kiedyś to było tak samo jak Kim Il, Kim Il-sen. To była taka rosyjska, może taka naleciałość rosyjska. O ile o przywódcy Korei wiemy, jak kiedy zmarł, co się działo, to przywódca południa, pierwszy przywódca, pierwszy prezydent Republiki Chińskiej był prawicowym politykiem i w tym czasie kraj no słabiej się rozwijał. Początkowo to kraj północ się lepiej rozwijała, ale to wiadomo, w tym czasie była i wojna, po drodze była, jak wiemy, pięćdziesiąty trzeci rok, była wojna koreańska, która przyniosła śmierć wielu ludności i granicę lekko tam przesunęła, tam granica ta szła, jak pamiętam, chyba się mylę, ołówkiem, potem tak lekko trochę pofalowana i to się będzie tak wygląda, trochę pofalowana, a w tym czasie, ale ona opierała się o trzydziesty ósmy równoleżnik. Yy, yy, przywódca właśnie Lee Syngman był znany z prawicowych ten, yy, jego, yy, jego, jego yy, ludzie, Czarnej Armaty, czyli policja i wojsko, które pochodziło jeszcze z czasów, w których pochodzili ci żołnierze, czy tam yy, policjanci, jak to zwane, czy tam yy, z służb specjalnych, pochodzili z dawnej cesarskiej sił zbrojnych. To oni pochodzili w, oni służyli w cesarskiej sił zbrojnych w czasów japońskich. On został w trzydziestym roku niepopularnym, on popularny, długo, on był pierwszym prezydentem, pomimo że był pierwszym prezydentem niepopularnym pod koniec lat sześćdziesiątych, pod koniec lat pięćdziesiątych został niepopularnym politykiem, w sześćdziesiątym roku yy, musiał uciekać z, z Korei Południowej i na jego miejsce nowy został wybrany prezydent Jo Bong Sori.
I powstała tak zwana Druga Republika. Bo to musimy wiedzieć, że yy, była pierwsza republika, druga, trzecia obecnie jest to, yy, jak się pamiętam, piąta czy szósta republika. Szósta dokładnie, o. Szósta republika. Czyli po sześć republik więcej niż w Polsce. Mówimy w Polsce mamy trzy Rzeczpospolite były. Pierwsza to była oczywiście monarchia, druga, wiadomo, czasy międzywojenne, a trzecia to obecnie. Tam była druga republika, prezydent był dwa lata tylko prezydentem. Obalił go zamach wojskowy, czyli prezydentem, początkowo przewodniczącym Naczelnej Rady Obrony, na, Obrony Odno, Odnowy Narodowej, obrony tylko, Odnowy Narodowej stanął Park Geun-hye, wybitny, no można powiedzieć, że on był dość myślący politykiem, bo widział zagrożenie ze strony Związku Radzieckiego, zagrożenie ze strony Związku stroną komunistycznego sąsiada, który napompował Atlego i my wiemy, jak jest, jak jest prawda o całej Korei Północnej. Wybra- został prezydentem, wybrany w no nie do końca takich jasnych okolicznościach. Był prezydentem w latach sześćdziesiąt trzy siedemdziesiąt dziewięć, bo był prezydentem najpierw sześćdziesiąt trzy siedemdziesiąt dwa, jego kadencja, a potem siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt dziewięć. W tym czasie, kiedy on był prezydentem, za jego czasów żona została zamordowana, jego żona, a, pierwsz, a funkcję pierwszej damy przyjęła jego córka, późniejsza prezydent, niesłana prezydent Korei Północnej z szóstej Republiki, czyli pani Park, Park Geun-hye. W latach dwa tysiące trzynaście siedemnaście ona była prezydentem. Ona wcześniej podjęła jako młoda dziewczyna funkcję pierwszej damy. Potem mamy yy, następnych prezydentów, była czwarta republika, wiadomo, to, bo tak samo mówiłem, czy ta pierwsza kadencja, bo to, to, to na czas trzeciej republiki, potem czwarta republika, był trzy, dwóch prezydentów, potem y, była piąta republika, najśmieszniejsze, krótko trwała, szósta republika, która obecnie istnieje od lat osiemdziesiątych, kiedy wojskowy, bo to wojskowy był następny przywódca po Park Geun-hye, był następni przywódcy byli też wojskowymi, najśmieszniejsze to. Następny, czyli Chon Do, yy, Chon Do Yuan, czyli też kolejny prezydent, który był prezydentem osiem lat, yy, tylko aż w dwie kadencje sobie mówię, był też wojskowym. To ciekawe, też pochodził z sami partii utworzonej przez prezydenta yy, Park Geun-hye'a yy, i yy, też yy, był ten piąta, szósta republika, kiedy, yy, kiedy wprowadziły rządy yy, cywilne. Do dzisiejszych ten yy, mamy i potem było aż obecnie mamy yy, raz, yy, dokładnie mamy jest gdzieś tam z sześć yy, yy, Sześć, siedem, osiem prezydentów było, to, to dużo prezydentów. A w tym czasie w Korei Północnej zmieniło się tylko trzech przywódców, jak to wiemy. O Korei Północnej to troszeczkę tak troszeczkę uczymy się pobieżnie w historii, w ogóle historii polskiej, bo uczymy się o tylko wojnie koreańskiej. Wojna koreańska to wojna między północą a południem, czyli między komunistycznym, między Koreą Północną a Koreą Południową. Rozpoczęta oczywiście przez Koreę Północną. Korei Północnej to się mówi do tej pory, że to południowcy. Jest to nieprawda, chcieli to północny, bo chcieli po prostu siłą zjednoczyć cały kraj. Yy, yy. Wojna koreańska trwa trzy lata. Do dzisiaj oba kraje nie podpisały traktatu, poko- traktatu kończącego wojnę koreańską, czyli tak zwanego traktatu pokojowego. Jest tylko podpisany traktat o zawieszeniu broni. Co niestety przez północ jest ciągle wykorzystywane od, yy, od lat pięćdziesiątych. W sumie niestety. Yy, Pierwszym przywódcą Kore- Korei Północnej był yy, dokładnie Kim Il, Kim Il-sung, czy tam jak mówią niektórzy Kim Il-sen, Kim Il-sen, stara nazwa to też, ale pierwszy do lat Kim Il-sung był tylko w tym czasie od lat czterdziestych do siedemdziesiątych był tylko premierem tegoż kraju formalnie, a i przywódcą partii. Jak ta partia istniała nazwa, to wiemy Partia Pracy Korei, chociaż ojej, jest geneza Partii Pracy Korei jest ciekawa, bo ta nazwa dopiero w czterdziestych, pod koniec lat pięćdziesiątych dopiero wynikła. Yy, yy, ta nazwa była się nazwa, yy, dokładnie było wiele, wiele nazw, yy, czyli bo tam i komunistyczna i, i tam wiele innych nazw, ale też ten. Ja przedstawię pierwsze nazwy, mam tu spis wszystkich nazw. W czterdziestym drugim, dwudziestym drugim roku powstała tak zwana Komunistyczna Partia Korei i podzielił się na dwie grupy. Wyróżniła się grupa południowa i północna. Północna, czyli późniejsza, dzisiejsza praca Partia Korei. dziesiątego kwietnia do czterdziestego piątego roku istniała właśnie pod tą nazwą Komunistyczna Grupa Północna. W czterdziestym dziesiątego dokładnie września, października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku powstała Komunistyczna Partia Korei Północnej.
Yy, później w czterdziestym, yy, dokładnie tam czterdziestym, yy, dokładnie nie, do, do, przepraszam, do, chociaż ona wcześniej, nawet wcześniej powstała, dokładnie nie, nie dziesiątego października, ale dziesiątego października już powstała tak zwana Partia Pracy Korei Północnej. I Partia Pracy Korei powstała dopiero w czterdziestym dziewiątym roku, dokładnie trzydziestego października, trzydziestego czerwca zjednoczenia yy, tak zwanej yy, Komunistycznej Partii Pracy Korei Północnej i Południowej. Istniała taka coś jak Południowa jeszcze partia. Ale to dość ciekawe w ogóle mesalians taki yy, w powstaniu partii. Tu był gorzej niż, nie wiem, w Polsce, bo w Polsce wiemy, jak powstała nasza partia komunistyczna, czyli Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, powstała, powstała po prostu P P R, P P S, Zjednoczeni i tyle. A tam było dosłownie mm, normalnie mezalians, mieszanie w ogóle wszystkiego. Pierwszym przywódcą y, Korei Północnej był przywódca Prezydium Najwyższego Zgromadzenia Ludowego, czyli Parlamentu y, Kore, y, Kore, Północno-Koreańskiego. Y, był to Kim To-bong, ówczesny pierwszy przewodniczący, przywódca Partii Pracy Korei Północnej, bo dopiero później został Kim Il-sung. I on był w latach czterdzieści osiem pięćdziesiąt siedem, dlatego główną, tak zwaną głową, głową państwa nie był, czy głową państwa był osoba druga, ale formalnie właśnie Kim To-bong był pierwszym przywódcą. Potem został na jego miejsce w pięćdziesiątym siódmym roku, został wymieniony oczywiście przez kogo innego, jak Kim Il-sunga, na Hwang Yong-guan. Drugi przywódca był to wojskowy wicemarszałek yy, i on został, on został ówczesnym przewodniczącym prezydium, yy, prezydium Najwyższego Zgromadzenia Ludowego, czyli formalną głową państwa. Kiedy, kiedy Kim Il, Kim Il-sung wymyślił sobie, że nazwie się prezydentem Korei Północnej, czy Koreańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej, tak ponownie nazwa, on został yy, w tym czasie prezydentem, a właśnie ten poprzednik, czyli jako przewodniczący, on zwolnił funkcję tego, tego przewodniczącego prezydium Parlamentu Korei Północnej, a został na parę lat został prezydentem, wiceprezydentem Korei Północnej. Było takie coś stanowisko, takie śmieszne, historyczne. Mało kto wie, że istniało coś jak wiceprezydent, ale to była taka fasadowa instytucja. Kim Il-sung, który był głównym przywódcą, bo tego przywódcy w Korei Północnej nie mamy, żył, yy, był przywódcą do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, kiedy zmarł naturalnie, jak mało który lider w, w świecie komunistycznym, no nie wiem, chyba Nasz przywódca nawet nie wiadomo, czy umarł naturalnie, czy umarł zabójstwem, czy jak to, to nikt nie wie w ogóle do siebie. I w latach dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt osiem nie było tak zwanego formalnie przywódcy, kto sprawował formalną głową państwa, bo nie było takiego coś jak formalnej głowy państwa, prezydenta nie było, bo był wieczny, wieczny prezydent, on został tytułowany wiecznym prezydentem, wielkim wodzem, taki tytuł miał, nosił. A e, nowym przywódcą e, został Kim Il-sung, e, Kim Jong-il, przepraszam, nie Kim Il-sung, Kim Jong-il, czyli jego syn, umiłowany przywódca, wieczny sekretarz Partii Pracy Korei o, oraz wie, e, sekretarzem generalnym, bo nie nosił tytułu, był przywódca, e, czyli Kim Il-sung był nawet przewodniczącym partii, potem został, wymyślił sobie tytuł, że będzie nosił w sześćdziesiątym szóstym roku, że będzie nosił sekretarza generalnego, jego następcy nosili tytuł sekretarza generalnego, chociaż teraz ostatnio było takie zamieszanie dość dziwne, bo przypomnę sobie, że Kim Jong-un do tytułu przewodniczącego, potem wrócił do jednak do tytułu sekretarza generalnego, chociaż nosił na początku pierwsze, pierwszy sekretarza, potem przewodniczącego, potem sek, potem sekretarza generalnego. Kim Jong-il, który był, który był przywódcą, został przewodniczącym Komisji Obrony Narodowej i ta funkcja była de facto, przewodniczący był głową państwa, nie był, nie głową, czy formal, nieformalnie. De facto głową państwa w tysiąc dziewięćset ósmym roku został znów przewodniczący Prezydium Najwyższego Zgromadzenia Narodowego, czyli parlamentu, czyli Kim Jong-nam, i on był formalnie głową państwa nawet w czasie, kiedy przywódcą był yy, przywódcą był już Kim Jong-un, kiedy, był, yy, kiedy został przewodniczącym, kiedy został przewodniczącym centralnym, chociaż nawet wymyślił takie, ja nawet nie słyszałem w swoim historii, że był <laughs> nawet i przewodniczący, przew-, yy, był najwyższym przedstawicielem całego narodu koreańskiego. Podobno ten tytuł krótko nosił, prawie trzy, trzy, mówiąc, że cztery lata nosił ten tytuł, że podobno po protestach yy, Korei Południowej ludzie się obrazili i powiedzieli nie, nie będę, to ja nie będę nosić. No i tak wymyślił sobie. Yy, mieliśmy trzy przywódców, to też ciekawa historia, yy, która warto sami zobaczyć. I on sobie przy, przyjął tytuł dwa. Przewodniczący i tą formalną głową państwa została przewodniczący Komisji Spraw Państwowych Koreańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej. I ona została w miejscu dawnego przewodniczącego prezydium Parlamentu Północno-Koreańskiego. I nosi też tytuł najwyższego przywódcy K R L D, czyli formalnie, yy, jakbyśmy tytułowali najwyższy przywódca. Najwyższy przywódca to jest formalna tytułacja dla Kim Il-sunga. Jest ciekawego przywódcy, jest taka książka yy, o dyktatorach, gdzie obo chyba Kim, Kim Jong-unie, bo książka wiem, że taka ciekawa. Yy, I są filmy ciekawe o nim, na przykład chyba był Czerwony Książę, bardzo ciekawy film i warto obejrzeć takie filmy. Książki przeczytać sobie ciekawe i dowiedzieć się, jakie są ciekawe rzeczy.
To wszystko, co mogę powiedzieć w tym filmie, tym długim, dwudziestoponadminutowym filmie. Bardzo długi, bardzo wyczerpujący temat, bo to jest ciekawy, bardzo strasznie długi i niezrozumiały temat. Mało powiedziałem troszkę o historii takiej przed, mało powiedziałem, mogę powiedzieć więcej, ale bardzo nie się powiedzę powojennej historii. Zapraszam do y, zasubskrybowania tegoż kanału, zapraszam do y, oczywiście zostawienia łapeczki w górę, y, napisania komentarza, coś ciekawego jeszcze, nowego, co może ten, co mogę powiedzieć więcej, mogę powiedzieć o historii wcześniejszej, czy historii tej współczesnej. Yy, zapraszam też oczywiście do yy, wpadnięcia do naszego, na nasz Facebook yy, i oczywiście na inne tam linki są też o na przykład sklepu, nie sklepu, bo sklep też prowadzę, prowadzę, założę, mam własny sklep, yy, to związane też jest z innym kanałem yy, i tam tematy historyczne są też, będziemy też prosić o inne nowości. Zapraszam do oglądania następnego odcinka, tak gdzieś za miesiąc. Jeśli się. Cześć i czołem!
All day, just to keep the lights on. I work all day, every day I was trying to get.